Witam wszystkich. Dzisiaj będę troszkę przynudzał, zresztą jak zawsze. O czym to ja miałem powiedzieć? Słuchajcie, o ile z daleka to akwarium nie wygląda tragicznie, widać, że coś tam ruszyło. O tyle, jeżeli przybliżę Wam telefon do akwarium, zobaczycie, że nie dzieje się tutaj zbyt fajnie. Glony troszkę, można pff, troszkę opanowały to akwarium. A co jest gorsza, co jest gorsze, no rośliny nie rosną tak, jakbym się spodziewał tego i ewidentnie widać, że czegoś im brakuje. Jak to jest tak naprawdę z tą ziemią, bo mm, Mokre Łapska zasugerował mi, pozdrawiam zresztą, żeby sprawdzić, co tam pod żwirkiem się dzieje i jak sprawa ma się z żelazem i z, mikroelementa-, z mikroelementami. Co też uczyniłem, ale o tym później. Mm. Troszkę o nawożeniu powiem teraz w tym akwarium, bo można powiedzieć, że jeśli chodzi o makro, to w cudzysłowie oczywiście doszedłem do perfekcji, bo w cudzysłowie w sensie takim, że e, sami wiecie, że parametry wody w akwarium cały czas się zmieniają i e, nie wiem, jak wy to robicie, ale wiadomo, rybki, odchody, e, gnijące szczątki roślin i tak dalej i te parametry się cały czas zmieniają. Co z tego, że ja e, dam na przykład e, przez cały tydzień będę nawoził dwa i pół P P M azotu, jak e, no cały czas woda i parametry zmieniają się, albo są większe, albo są mniejsze, albo się więcej nakarmi rybki i więcej fosfor podskoczy troszkę, albo mniej i tak dalej, i tak dalej. I tak naprawdę nie znalazłem jeszcze złotego środka, jeśli o to chodzi, ale no słuchajcie, zacząłem tak naprawdę od dwóch tygodni. W niedzielę będzie dwa tygodnie, jak zacząłem nawozić to akwarium potasem i azotem. Fosfor również zacząłem dozować, ale troszkę później. trzydziesty ósmy, piętnasty dokładnie w niedzielę badałem wodę. To było jeszcze przed nawożeniem, przed, przed podmianką, przed zgaszeniem się, przed zapaleniem się światła. Fosfor wyniósł mi zero, azot dwa, P H tam było sześć przecinek dwa czy coś w tym stylu, nie pamiętam już dokładnie.
Wtedy to zacząłem właśnie pomalutku nawozić. Później znowu we wtorek zbadałem tą wodę. Azot wyszedł mi pięć, P O cztery zero, żelazo zero oczywiście. Wtedy stwierdziłem, że zacznę nawozić fosforem, żeby ten stosunek był jednak zachowany jeden do dziesięciu, czyli fosfor do azotu. I każdego dnia zacząłem dozować zero przecinek trzydzieści cztery P P M. No i czekałem, co będzie dalej. W piątek po zbadaniu wody ponownie N O trzy wyszło mi dziesięć, P O cztery zero dwadzieścia pięć. Troszkę to za mało, ale widać z tego, że jednak ten fosfor się troszkę podniósł. W niedzielę wyszło najlepiej, bo azot wyszedł mi dziesięć, fosfor jeden, także stosunek jeden do dziesięciu idealnie. Słuchajcie, dalej, co to drugi tydzień był już, to mam zapisane. Zacząłem notować, bo sorry, że tak kręcę tym aparatem, bo z łapy oczywiście statywu nie ma, nie chciało mi się tego ustawiać wszystkiego i ponownie w niedzielę była podmianka. Po podmiance zacząłem dozować cztery mililitry azotu po zero przecinek sześć P P M i fosforu jeden mililitr dziennie po zero przecinek trzydzieści cztery P P M. Potas również tam dolałem po podmiance pięćdziesiąt mililitrów po zero przecinek cztery P P M. W czwartek po zgaszeniu światła sprawdziłem parametry wody, wyszedł mi azot dwadzieścia, P O cztery jeden przecinek dwa. Ale wracając do tego, co zasugerował mi Mokre Łapska, żelazo ze słupa wody wyszło mi zero i spod żwirku zbadałem również zero. I mi się wydaje, słuchajcie, no jak to jest z tym żelazem? Wszyscy mówią, żeby w ogóle mikro, żeby nie podawać mikro, zwłaszcza jak się jest, jak, jak ma się akwarium postawione na ziemi ogrodowej. No, większość przynajmniej słyszałem, że mikro, żeby nie podawać, żeby podawać sam potas, azot, ewentualnie fosfor, ale na roślinach ewidentnie widać braki. Mi się wydaje, że to są braki żelaza. No znawcą nie jestem żadnym, ale no coś jest, ja wam pokażę z bliska, jak to wygląda. Mam taką roślinę jak bakopa, a jest to roślina szybko rosnąca i tak naprawdę to jest dobry wskaźnik, jeśli chodzi o ubytki w akwarium, bo na pierwszym miejscu właśnie bakopa pokazuje, jakie niedobory są w akwarium. Pokażę wam, jak to z bliska wygląda. Wcześniej wyłączyłem filtr specjalnie, żeby nie mieszał tutaj wody. Mam nadzieję, że to będzie widać. Popatrzcie te Te listki, zwłaszcza tutaj na przykład widać dobrze, nie wiem, czy włożę palec do wody, walić to. Tutaj ten listek na przykład, widzicie, on jest przeźroczysty taki. Troszkę zielonego jest, większość przeź-, przeźroczystego. Tutaj też widać po tych liściach, popatrzcie, jakie one są. Czy to jest brak żelaza? No bo mi się wydaje, że azot, fosfor i ten potas, no to no kurczę, no nie ma siły, testy chyba nie kłamią, tym bardziej, że nie robię ich pierwszy raz i jak to się z tym ma, to naprawdę nie wiem. Tutaj ta Rotala rotundifolia mi ruszyła. No ale też, no to jest kurczę szybko rosnąca roślina i, i powinno to wyglądać zupełnie inaczej. Słuchajcie, pokażę wam, jeśli chodzi o sytuację glonów w moim akwarium, bo konkretnie czyściłem to akwarium w niedzielę, to ostatnią niedzielę, czyli minęło sześć dni, nie, nawet nie sześć, pięć dni. Szyba wygląda tak, pewnie powiecie, że to nie jest najgorzej. No i rzeczywiście, może to nie jest jeszcze najgorzej. Jeśli chodzi o glony, zmienił mi się etap troszkę w akwarium, bo z zielenic zaczęły się tworzyć bateria. Przecież podłączone, dobra, nieważne. Zaczęły mi się tworzyć nitki i wygląda to koszmarnie, słuchajcie. Co wam może, co wam mogę jeszcze pokazać? Jeśli chodzi o parwulkę, zaczyna troszkę, troszkę, ale jest opanowana tutaj przez glony. Tak naprawdę nie wiem, co z tym robić. Mam pewien pomysł, ale później wam powiem, o co mi dokładnie chodzi. Jeśli chodzi o tą alternateę, nie wiem, jak to jest, bo z drugiej strony też przeczytałem, że za dużo żelaza szkodzi i rośliny mogą równie dobrze zatruć się żelazem. Jak to wygląda z tą alternateą? Po prostu ona z wierzchu w miarę jeszcze wygląda, ale tak naprawdę trzyma się na korzonkach, a łodyga od żwirku jest zgnita, także jakbym pociągnął, to łodyga na dole jest zgnita, trzyma się na samych korzonkach. Ja nie mówię, o, że wszystkie, wszystkie te sadzonki alternatei, ale, ale tam kilka ich jest. Co teraz robić? Nitki, nitki wszędzie. I tak naprawdę już, słuchajcie, głupi jestem cały z tym nawożeniem.
Co planuję zrobić w niedzielę? Na razie nie mam czasu, bo e, oczywiście zaniedbałem też troszkę to akwarium. Z pracy do domu, z domu prosto na siłownię i do łóżka, później znowu do pracy i tak dzień za dniem. A w niedzielę mam wolne, więc na pewno będę walczył z tymi glonami. Zielenice już tak nie atakują, bo jak powiedziałem wcześniej, troszkę etap inny w akwarium, znowu nitki się zaczęły. Z tego co wiem, to nitki pojawiają się w świeżym akwarium. No co, będzie konkretna skrobanka szyb, korzeni i tak dalej. Ten korzeń z Japan konkretnie obetnę razem z tym, z tym, z tym mchem całym, kurczę, z tymi nićmi, z tym, z tym, z tym całym glonem, z tym badziewiem. No i od poniedziałku, albo nawet w niedzielę od razu zacznę, sam już nie wiem, czy nawozić tym mikro od gościa z Allegro, czy po prostu wleję zalecaną dawkę Profito, zalecaną dawkę producenta, czyli dziesięć mililitrów. I zobaczymy, co się będzie działo, bo no według mnie, kurczę, no to makro cholera jest w tym akwarium i, i zresztą testuję co dwa trzy dni, testuję tą wodę i yy, no i stosunek mam zachowany i no powinno to cholera iść, a nie wiem. Z drugiej strony, jak czytam na forach i na różnych poradnikach, jeśli chodzi o niedobory roślin, to kur... no nie chcę przeklinać, bo może młodzi też mnie oglądają i nie chcę nikogo gorszyć, ale e, azot, fosfor, potas, żelazo, magnez, bor i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie te e, związki charakteryzują się praktycznie takimi samymi objawami, czyli zanik wzrostu roślin, jakieś plamki brązowe, e, jedynie co to żelazo w miarę tak precyzyjnie e, można wyczytać, jakie są tam, że, że liście brązowieją, że, że blakną, że... Ale sami wiecie, jak to jest. Także taki mam plan, jeśli chodzi o to akwarium. W niedzielę konkretne czyszczenie, zaczynam nawozić mikro i do tego makro, tak jak do tej pory będę starał się trzymać ten stosunek jeden do dziesięciu, azot i fosfor. Oczywiście potas troszkę w mniejszej ilości, bo potas jest w tym mikro zawarty również. Zresztą sami wiecie, że potas również dozujecie razem z azotem i z fosforem. Jest pewna, pewna część te, tego potasu również w tych solach. Także słuchajcie, no tyle ode mnie, tyle na dzisiaj. Na razie się nie poddaję.
Jak mówię, z daleka nie wygląda to źle, ale z bliska prezentuje się już dużo gorzej. Słuchajcie, no tyle na dzisiaj. Kończę i słuchajcie, no pozdrawiam Was serdecznie. Miłego weekendu. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pewnie nagram coś w niedzielę po czyszczeniu, jak to wszystko się prezentuje. I to wszystko. Słuchajcie, na razie, cześć.